Siema wszystkim, tutaj Pepe. No i dzisiaj to skomentuję taką trochę dramę. Dokładnie to, co wynikło z... Znaczy można powiedzieć, że to się rozwinęło od mapera, który ma 300 subskrypcji, do naprawdę niezłej dramy. No i to było tak. Raz sobie tam jakieś 300 subskrypcji, tam 300 subskrypcji Mapper prowadził sobie live'a i się cieszył z tego. No ja mu nie bronię, sam się cieszyłem, gdy wbiłem 300 subskrypcji. No i tam wbiło mu dwóch ludzi. Slovakia i Vilnius. I gdzie tam pisali mu, że cringe i tak dalej. I teraz dlaczego się ta drama rozwinęła do takiej dużej do takiego dużego rozmiaru? Bo przewielki król Dronuś nie podoba mu się, jeżeli się napisze cringe. Bo to nie pisali tam u niego, tylko tego mapera. Nie wyraża się tej krytyki, tylko trzeba kurde ten pochlebstwa, jak Psycho Couple. Gdzieś to już słyszałem. Oni też zabraniali, bo dla nich krytyka to od razu hejt. Chyba dla niego też. I ja będę z tym walczył. No to tam... Dobra, wracamy do tego tematu live'a, bo tak trochę zboczyłem z tematu. No i tam live sobie trwał. Nagle oni mu tam wchodzą. Tam z widownią mu weszli. Pisali mu cringe. Co uwaga, cringe jest krytyką. Bo to nie pisali, że on jest cringe'em, tylko że to, co on robił, było cringe, to to już była krytyka. A nie ten, a nie hejt. I jeżeli nie chcesz przekleństw, to ja już bym na twoim miejscu wyłączył ten odcinek, bo się buzować zaczynam i jest taka szansa, że może mi się coś wymsknąć. No to dobra, wracamy. No to oni mu tam wbili, pisali, że cringe i tak dalej. No i Dronkowi się to nie spodobało. No i tam no bo tam mu pisali i jeden napisał make seppuku. I tutaj kuźwa geniusz tego Dronka się popisał. Bo od kiedy seppuku to samobójstwo po japońsku? Ja myślę, że to jest rytuał samobójczy japoński. Nie, no chyba nie. No bo tam było, że tam jeden widz i on posądzał, że to albo jakiś ten przydupas, albo multikonto. Dobrze, dobrze kuźwa, że ty nie masz przydupasów. No to tamten, no to on tam posądzał, że to było multikonto i tak dalej. I tam napisał make seppuku.
No i potem dał ten artykuł, że ten, kto namawia do tego, do popełnienia samobójstwa i tak dalej, grozi mu kara tego, pozbawienia wolności. Kurwa, gdyby tak było, to uwaga, ale to co powiem, uwaga, moja drama z Nozigiem by się skończyła w sądzie. Tak, bo dużo osób mi teraz pisało zabij się i tak dalej. Tak było. Tylko że ja tej sprawy do sądu nie zgłaszałem. A dlaczego? Bo wiem, że ta kłótnia była internetowa. No i tam on też tam pisze, że Fakofej i ten. Fakofej i kto tam? Muszę zaraz zobaczyć w tym w poście. Fakofej i ten Iwazon, że... Znaczy, nie wiem. On nie miał kanału usunąć? Nie wiem. Że ten. Jakby to powiedzieć. Że oni zrobili reklamę temu typowi, który miał 300 subów. I Dronek wcale nie ma przydupasów. No i potem oni weszli i to już słyszałem, bo to sam słyszałem ten, na Discordzie. Znaczy nie, że na Discordzie mu weszli, tylko to słyszałem od tego, od moich kolegów z Discorda, że wbili mu, nie wiem gdzie, wbili czy na live, czy na serwer, dokładnie nie wiem, ale że chłopaka doprowadzili do takiego stanu, że chciał kanał zamknąć. Królewicze kuźwa z GV. Dlatego nienawidzę tej grupy. Raczej wiem, że sam mam lub miałem widzów, którzy teraz są w GV i ja to wiem. Na przykład subskrybował mnie lub subskrybuje Polish Tortoise, Sarski, Polgier i tak dalej. No, tylko że to pewnie kółko wspólnej adoracji Dronek i trójka podwładnych. Znaczy nie, tam chyba nic nie, tam nic nie było w tym o Bartodzieju. Ale moim zdaniem on się wybił na tym, ale to opowiem innym razem. Że Dronek i dwóch jego przydupasów wzięło, albo mu weszło na live, albo gdzieś, spamiło mu i tak dalej, bo chyba z widzami oni weszli. Oni nie mogli napisać maperowi, który ma 300 subskrypcji cringe, bo przyjedli z widzami, zrajdowali go, a oni też to chyba samo zrobili. Kurwa, wyczuwam hipokryzję. No i akcja się tam rozwijała, rozwijała. No i nagle dostałem tam cynk po prostu od tego. Od jednego z maperów, że tam jednemu kanał niszczą i tak dalej. I doszło do tego, No. No oni tam weszli, ja się dowiedziałem, że chcieli typowi kanał zniszczyć. No ja się wkurzyłem, no bo ja najpierw to odebrałem tak, że to Dronkowi napisali. To całym, że tam kręci i tak dalej. To odebrałem tak. Kuźwa księżniczka Droneqi zabrania pisać hejt. Co jest zresztą prawda. Ale to już pokazałem. No ja go wcześniej ogólnie nie szanowałem i tak dalej. No to potem w ogóle straciłem do niego szacunek, no bo mu wszystko wolno, ale komuś innemu to już nie wolno. Linus moim zdaniem postąpił dobrze, że on ma tą sprawę w dupie, bo tak naprawdę to moim zdaniem to by nie wyszło jakoś mocno, bo jeżeli on ci pisał, że miał to w dupie, ten mały maperek, to on miał to w dupie, po cholerę się wtrącałeś. No ale też, no racja, kurde, obrońca mappingu, kurde. Wcale nie jesteś żadnym obrońcą mappingu. Powiem tak o, gdy ja miałem dramę z Danzigiem, to może była podobnie tak w podzieleniu, na skali siła, ja miałem tam 12, a u niego było coś tam 15 razy więcej. No tylko, że 600 VS 50, a 1500 kontra 22 tysiące i to minimum, bo jeżeli jeszcze Drokowi pomagało nie całe GV, nie wiem, nie posą na wszystkich, tylko to cała, tylko nie wiem, czwórka albo trójka, to no i może by się byli ponad 20 razy silniejsi i też będzie trochę więcej subskrypcji niż 600 albo nawet 1000. To będzie... Nie wiem, nie liczyłem. Później policzę. I może gdzieś napiszę na tym, w komentarzu albo gdzieś tutaj po prostu wstawię to. No ale wy sami robicie coś, na co tak kuźwa narzekacie. I to mi się nie podoba. Więc ogólnie w tej sprawie możecie tam pisać, że no gównianie postąpiłeś i tak dalej. Będę za Słowakiem i Wilnusem. Bo to tak naprawdę, to co oni zrobili, to jest cenzurowanie po prostu tego, krytyki. I nazywanie tego hejtem. Krytyka a hejt to są dwie różne rzeczy. Na przykład to Make Seppuku to już był hejt. I tutaj się zgodzę. Ale jeżeli napisali typowi pod live'em cringe? Nie, to jest kuźwa krytyka. I niech się tego kurwa nauczy.
Powiem tak, on nauczy się odróżniać krytykę, nagra jakiś film przeprosinowy, bo on też powinien ich przeprosić, szczególnie Slowakię za to, bo że prawie doprowadził do upadku jego kanału, to ja mu wybaczę. Trochę u mnie się jego ten respekt podbuduje. A jak nie i jeszcze nagra na mnie film, to ja mu nie popuszczę, nie popuszczę mu po prostu. Będę wylewał brud za brudem. No to nie wiem, co już więcej powiedzieć o tej dramie. Moim zdaniem, no co mam powiedzieć? Murem za Słowakiem i tyle. O murem za Słowakiem albo ten. Przez mur Dronka. No i jeszcze co by tutaj... O! I tak pod koniec filmu powiem tylko tyle, że trochę wracam do mappingu, ale tak nie do końca. Będą się odcinki tamten. Będą odcinki, ale też nie może jakoś mega często. Ale mogą być ogólnie częściej niż zwykle. No, ostatnio to chyba był 2 miesiące temu, jakoś takoś. No i to wychodzi na to, że ja wracam do mappingu i to też z innego powodu. Nie konkretnie tego, że no, że mi się nagle zachciało znowu mapping robić. To jest dodatkowy powód. Innym powodem jest to, że jestem w grupie maperskiej z takim innym małym maperem, do którego, no można powiedzieć zniszczenia, też doprowadziła sama z GV. Tak! Oni narzekają, że ten pisali jakiemuś małemu maperowi, który ma 300 subów, tam więc i tak dalej, a sami w szeregach, i to chodzi chyba o Wizjona, tak, bo on często był nazywany wazonem, rozwalił kanał innemu maperowi. Co, szok? Narzekałem na ten, a mają nawet u siebie w szeregach takich ludzi? Dobra, ale wracając do tego tematu. Założyłem z tym maperem i tu nie chodzi ani Slowakia, ani Rusa, tylko Kałasznika. Tę grupę. Nazywa się SM. Skrót jeszcze, dokładnie rozwinięcie skrótu jeszcze ten nie poznacie. Poznacie dokładnie we filmie o tym. I założyliśmy tą grupę, bo to też zauważyłem, że mamy podobne, o ile nie takie same nawet poglądy w niektórych sprawach. Na przykład o tym, że to, że tam tego Bezyland przegonił tego Blowka, też mam taką samą opinię jak on i tak dalej. No to co? To tyle na tym odcinku, siema. No, witam znowu.
Dzień później. No co mam powiedzieć? Właśnie Dronek pokazał swoje, jakby to powiedzieć, ego, że ma gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka w pizdu. No bo jak może film, co tam ten pisał i tak dalej. Proszę bardzo, też pisali i to temu, który był hejtowany, go make seppuku. Ale nie, on to już ma w to wywalone. Bo inny miał wywalone, a jak to miał wywalone, to nie, trzeba go bronić, kurde, tu. I się odgrywa tym, bo napisali do małego mapera. Ale jeżeli hejtuje się przykładowo osoby, które on hejtuje, to nie jest się tym, jest się nietykalnym, można robić. No i przez to Dronek stracił trochę szacunku, no bo sam robił nagonkę za to, a teraz nic. Muszą, no. Znowu na przykład on napisać pod akcji widzą, nie piszcie tak czy coś. Nie. On ma to wywalone. Hipokryta pierdzielony. Ciekawe, czy ten filmik będzie miał wywalone. Żegnam.